Ostatnio był wykład na temat dekalogu, ale wśród tych 10 przykazań jest jedno przykazanie, które niestety jest odrzucane przez wielu chrześcijan. Dlaczego? Zapewne dlatego, że jest bardzo niewygodne. Tym przykazaniem jest czwarte przykazanie dekalogu, a brzmi następująco. Pamiętaj o dniu sabatu, aby go święcić. 6 dni będziesz pracował, wykonywał wszelką swoją pracę, ale siódmego dnia jest sabat Pana, Boga Twego. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służebnica, ani twoje bydło, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach. Gdyż w 6 dniach uczynił Pan niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest, a siódmego dnia odpoczął. Dlatego Pan pobłogosławił dzień sabatu i poświęcił go. Sobota jako pamiątka stworzenia była dana już Adamowi i Ewie w raju, o czym czytamy w Księdze Rodzaju, drugim rozdziale, 1 do 3 wiersza. Tak zostały ukończone niebo i ziemia oraz cały ich zastęp. I ukończył Bóg w siódmym dniu dzieło swoje, które uczynił, i odpoczął dnia siódmego od wszelkiego dzieła, które uczynił. I pobłogosławił Bóg dzień siódmy, poświęcił go, bo w nim odpoczął od wszelkiego dzieła swego, którego Bóg dokonał w stworzeniu. Szabat, czyli sobota, była święcona przez naród izraelski. Kiedy otworzymy Księgę Wyjścia, ale 31 rozdział, to jest tam napisane w następujący sposób. Powiedz synom izraelskim, zaiste, przestrzegać będziecie przykazań moich, gdyż to jest znakiem między mną a wami, po wszystkie pokolenia wasze, abyście wiedzieli, żem ja Pan, który was poświęcam. Przestrzegajcie więc sabatu, bo jest dla was święty. Kto go znieważy, poniesie śmierć, gdyż każdy, kto wykonuje weń jakąkolwiek pracę, będzie wytracony spośród swego ludu. 6 dni będzie się pracować, ale w dniu siódmym będzie sabat, dzień całkowitego odpoczynku, poświęcony Panu. Każdy, kto w dniu sabatu wykona jakąkolwiek pracę, poniesie śmierć.
Synowie izraelscy będą przestrzegać sabatu, zachowując sabat w pokoleniach swoich jako przymierze wieczne. Między mną a synami izraelskimi będzie on znakiem na wieki, bo w 6 dniach stworzył Pan niebo i ziemię, a dnia siódmego odpoczął i wytchnął. A gdy dokończył rozmowy z Mojżeszem na górze Synaj, dał mu 2 tablice świadectwa, tablice kamienne, zapisane palcem Bożym. Przykazania Boże były zapisane palcem Bożym. Człowiek nie powinien nic zmieniać, nic ujmować. A o sabacie jest tak wyraźnie napisane, a pomimo tego tak wielu ludzi lekceważy szabat jako święty dzień Pana. Natomiast jeśli mówimy, że opieramy swoją wiarę na Słowie Bożym, powinniśmy być lojalni i powinniśmy być wierni wszystkim 10 przykazaniom, łącznie z tym właśnie czwartym. Księgę Ezechiela jeszcze otworzymy na rozdziale 20. Nadałem im również moje sabaty, aby były znakami między mną a nimi, aby wiedzieli, że ja, Pan, jestem tym, który ich uświęca. Święćcie moje szabaty i niech będą znakiem między mną a wami, aby wiedziano, że ja, Pan, jestem waszym Bogiem. Pan Jezus jest dla nas przykładem do naśladowania. Tak jak w kwestii przykazań Bożych, o których było mówione w poprzednim wykładzie, tak samo również jest dla nas autorytetem, jeśli chodzi o święcenie szabatu, siódmego dnia tygodnia. Ewangelia Marka, 2 rozdział, od 27 do 28 wiersza. Ponadto rzekł im, sabat jest ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla sabatu. Tak więc Syn Człowieczy jest Panem również i sabatu. Natomiast w Ewangelii Łukasza mamy napisane, że Jezusa zwyczajem było, aby zawsze w szabat przychodzić do synagogi, aby czytać Słowo Boże, aby brać udział w nabożeństwie. Ewangelia Łukasza, 4 rozdział, wiersz 16. I przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował, i wszedł według zwyczaju swego w dzień sabatu do synagogi i powstał, aby czytać. Również szabat święciła Maria, matka Jezusa, święciły też inne niewiasty, o czym przeczytamy w Ewangelii Łukasza 23 rozdziale, Od wiersza 54. A był to dzień przygotowania i nastawał sabat. A szły też za nim niewiasty, które razem z Jezusem przybyły z Galilei i widziały grób oraz jak składano ciało Jego. Powróciwszy zaś, przygotowały wonności i maści. Przez sabat zaś odpoczywały, według przykazania. Aby sprawa była jasna, że sobota jest siódmym dniem tygodnia, a nie pierwszym dniem tygodnia, to przeczytamy następne wiersze z rozdziału 24 Ewangelii Łukasza. A pierwszego dnia tygodnia wczesnym rankiem przyszły do grobu, niosąc wonności, które przygotowały, i zastały kamień odwalony od grobowca, a wszedłszy do środka, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Tak jak Pan Jezus święcił sobotę, tak jak Maria i inne niewiasty święciły sobotę, tak samo i apostoł Paweł, który przecież nawrócił się już po zmartwychwstaniu i po wniebowstąpieniu Jezusa. On również święcił sobotę, najpierw jako nienawrócony człowiek, a później przyjmując Jezusa dalej święcił sobotę. Czyli nic z tego nie odrzucił, co było w przykazaniach Bożych. Dzieje apostolskie, 13 rozdział. A gdy opuszczali synagogę, prosili ich, aby w następny sabat opowiedzieli im znowu o tych sprawach. A w następny sabat zebrało się prawie całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego. Tak jak dla Pana Jezusa zwyczajem było, aby w dzień sabatu iść do synagogi i aby święcić sobotę, również taką samą tradycją i takim samym zwyczajem było w przypadku Pawła. 17 rozdział Dziejów Apostolskich i drugi wiersz. Paweł zaś według zwyczaju swego poszedł do nich i przez 3 sabaty rozprawiał z nimi na podstawie Pism. Sobotę święcili apostołowie, ale również sobotę święcimy my dzisiaj. Ale również sobota będzie dniem, w którym to będą wierzący schodzić się na nabożeństwo na nowej ziemi, kiedy będziemy już zbawieni. O tym jest napisane w Księdze Izajasza w 66 rozdziale, wiersz 22-23. Bo jak nowe niebo i nowa ziemia, które ja stworzę, ostaną się przede mną, mówi Pan, tak ostoi się wasze potomstwo i wasze imię.
I będzie także w każdy nów i w każdy sabat przychodzić będzie każdy człowiek, aby mi oddać pokłon, mówi Pan. Kiedy czytamy całe Pismo Święte, widzimy, że sobota zawsze była święcona przez wszystkich wierzących, przez wszystkich tych, którzy poważnie traktowali przykazania Boże i samego Boga. Teraz jeszcze otwórzmy Ewangelię Marka, 7 rozdział, 7-9. Daremnie mi jednak cześć oddają, głosząc nauki, które są nakazami ludzkimi. Przykazania Boże zaniedbujecie, a ludzkiej nauki się trzymacie. I mówił im, chytrze uchylacie przykazania Boże, aby naukę swoją zachować. Jeśli poważnie traktujesz Pana Boga i przykazania Boże, to będziesz przestrzegał szabatu siódmego dnia tygodnia, soboty. Zachęcam Cię do innych odcinków, które są w pełni oparte na Piśmie Świętym. Znajdziesz tam odpowiedzi na pytania Ciebie nurtujące.